Szczeczkę pokrojone dusze, no to co, gramy, nie? Teraz dołączyłem się do jakiejś gry. Nie wiem, jak tu nam idzie w ogóle. Widzę, że strzelają, to ktoś może być. Ogólnie zauważyłem taką rzecz. Strasznie trudno zacząć od początku grę w tym kombacie. Za mało ludzi. Praktycznie jest tylko jeden room full cały czas. A pozostałe, no cóż, nikogo. Dwie osoby góra. No chodź. No chodź, chuju. Przyjdziesz? O. O, proszę gdzie indziej. Dobra. No to moje niepokorne duszyczki. Gramy, nie? Cały czas.
First kill.
No dobra. Jednego się udało zdjąć. Ledwo, ledwo, ale się udało. Podejrzewam, że tam zaraz coś się zacznie dziać, albo z góry zaczną strzelać. No, widzicie, już są wybuchy, czyli jest impreza tam. Okej, biegnijmy.
Double kill.
Ja wolę strzelać na pewniaka, niż kurde dychać. O kurwa, tu jesteś chuj, dobra.
Multi-kill.
Dobra, zdjęty. A i w plery. Bywa i tak. Dobra, biegnijmy. No to mamy go z głowy.
First kill.
A, i on nas ma z głowy. No nic, tak bywa. Jest tam dalej? Chyba go nie ma. Ale za to inny. Dobra, zwijam się stąd, bo to nie ma sensu taka zabawa. A nie no, w sumie to by wyglądało tak, jakbym się poddał, nie? Więc lepiej się po prostu zmienić pozycję lekko. I przyczekać trochę, przyjdzie nowy.
Ale go wybuchy nie przestraszą. Dobra, idą tam cała ekipa, więc się tam nie będę wyrył wtedy jako następny. Ale spróbuję wyjść tutaj. Powiem wam szczerze, nigdy mnie tu jeszcze nie było. Więc nie wiem, jak tu się kampić czy coś. Wiem tylko tyle, że trudno strasznie się tutaj dostać. I łatwo zostać ściągniętym. Ale z drugiej strony ma się spory, no cóż, widok. Aj, kurwa no. I to było? Tam gdzieś to było. Już typa nie ma. Jak tutaj skoczyć na coś? Da się tu kurwa z czegoś strzelać? Nie, nie da się chyba. Trudno się mówi. Dobra, szukajmy dalej jakoś normalnie przeciwników. Takich, do których możemy strzelać. Na przykład do tamtego. Dobra, dobiłem pierwszego stąd. Też przeciwnicy będą wiedzieć, gdzie jestem. Więc w sumie tu się ustawię. Szukajmy znowu przeciwnika. Okej. Wiem, że tak kurwa kampię znowu i to w sumie zawsze kampię. Ale ja lubię w strzelankach kampić. Znaczy jako snajper. Dam wam dobrą radę. Przy okazji puśćcie sobie jakąś muzyczkę. Ja akurat teraz nie słucham, bo jak ostatnio słuchałem, zawsze mi wyskakują jakieś dedne prawa autorskie w trakcie nagrywania. Więc się tym teraz nie bawię, tak? Tam chyba jest typek. Znaczy na pewno tam jest jakiś typek. No nic, nic na to nie poradzę. Więc sobie szukam inny cel. Dobra, zdjęli go moi. A moi ktoś stamtąd, ale nie widzę dokładnie skąd. No to już wiem, gdzie był typek. Okej, może po tej się coś dzieje. To też się nic nie dzieje.
Tam wtedy był ten typek, może tam ktoś znowu przyjdzie. Ej, za dużo stąd nie widać. Kampi dwóch ode mnie, więc chyba nie ma sensu, żebym był jako trzeci tutaj. Przecież tam jakieś wybuchy są w sumie. Szczelina w sumie też jest. Więc może. Nie, to nie ma sensu. Tam się gdzieś strzela z kimś. Niestety tego kogoś nie widzę. Trochę za dużo tutaj drzew jest. To ja jedno bym stąd usunął, prawdę mówiąc. Ale wątpię, że się da samemu usuwać drzewa. Ech, w najgorszym przypadku przekampię tak całą grę. Najlepsze może kogoś zajebę. Dobra, wiem przynajmniej, gdzie jest typek.
Double kill.
No, mamy jednego, tam jest jeszcze drugi. Trochę jest zrypany ten daburk i tak dalej. Nie ma między nimi czasu większego. Łatwo sobie naklepać tych najlepszych, no wiecie, o co chodzi, tych po pięciu co się zabije. Dobra, patrzmy się tam dalej. Widzicie, już jeden zginął. Czyli jest szansa, że tam ktoś wlezie. O. Czy ktoś wlazł. Za późno trochę. Jak widzicie, broń się tutaj jeszcze nie trzęsie w ogóle, tak jak w niektórych grach, ale podejrzewam, że zacznie za niedługo. O, zabili już tamtego. Gdzie ja to kurwa widziałem?
Tam się strzelają, a to walą w górę. Czy to jest respawna? Respawna nie widzę. To też gówno zrobię, jak tam wlezie ktoś. Daj się ludzie przekampię tak całą grę.
Multi-kill.
Hehehe. Kurwa, dostał i przeżył?
Ultra kill.
Dobra. O, właśnie. To bardzo łatwe nabić, Ultra Kill. Następny jest Fantastic, ale dobrze pamiętam. Tam ode mnie typek wyszedł. Znaczy tam nikogo nie ma, bo by go pewnie zabili przynajmniej. Spokojnie jak na wojnie. No, no. Coś nic tam nie widzę, jednak tam giną. Tam u góry cały czas jeden typek jest, więc tam nie patrzę. Tam gdzieś jest typek jednak. Tego snajper. Teraz był na piętrze.
Fantastic!
Fantastic. Widzicie, jak to łatwo się to nabija? W poprzednim kombacie, żeby nabić Fantastika, to góra 1 na dzień. I to z M60 grając na flagi. Na takiej mapie złomowisko. A tutaj byle gra i kurde cały czas Fantastika mam. Nawet kilka. Więc fajnie można to ponabijać teraz. No nic, koniec. No, tutaj pokazuję, jaki gracz jest najlepszy, tutaj na środku, jak widzicie. I zdjęcie z Facebooka pokazuje tam się. Ja akurat nie jestem najlepszy, więc to nie moje zdjęcie, ale no, parę razy mi się już zdarzyło, że było moje. Może na którymś filmiku zobaczycie. Może nie. Ale zobaczmy statystyki. Jestem w miarę na plusie, 9 zabitych, 2 dedy. No i w miarę fajnie z tego powodu. O, widzicie, to jest moje zdjęcie. Jakbym był najlepszy, to by się właśnie ono pokazało. No nic ludzie, strzałeczka i pozdrawiam.